Cześć! A dzisiaj niespodzianka, śmieciarskie żarcie od pana Janka, które na przykład po chińsku brzmi tak.
汉堡包。
A po fińsku hampurilainen. Co to może być, moi drodzy? Powiem, że powstało w Niemczech bardzo dawno temu i jest to bardzo popularne. Uwaga, uwaga! Dzisiaj będę jadł hamburgera! Nie jutro, tylko teraz. <laughs> Hamburgera nie je się nożem ani widelcem. Kupiony w najsyfiawszym najsy sklepie, jakim tylko może być. Po prostu wygląda obleśnie, ale smakuje prawdopodobnie bardzo dobrze. Uwaga, będę jadł. Mmm. Mmm. Co za syf. Mm-hmm. Gorszego nie można było dostać. Mm. Jak to mówią, dupy nie urywa. Ale jak go trochę przetrawię, to może urwać. No. Taką ciekawostkę sobie przypomniałem, że hamburger nie powstał. Nazwa hamburgera nie powstała od chama, który wpierdzielał go tak. I hamburger się nazywa. Tak jak grahamka nie powstała od kobiety, która na czymś gra, jest niewychowana. Gra, hamka. Tak samo hamburger. Hamburger powstał, uwaga, w Hamburgu! Haha! Niesamowite odkrycie. I dopiero pojechał sobie do Stanów z emigrantami niemieckimi. A wynaleźli go w tysiąc dziewięćset czwartym roku podobno. Ja pierniczę. Hmm. Jak ktoś się chce uświnić jak świnia, niech zje takiego jak ja. Ogórek, majonez i prawdopodobnie sześć procent mięsa, bo w tej taniej wersji mięsa pewnie za dużo nie ma. Przypuszczam, że papier toaletowy E trzysta trzydzieści, E trzysta pięćdziesiąt, E tysiąc osiemset i H W D P jeden. Smacznego, koleżanko i kolego. Przypomniało mi się takie coś, bo hamburger taki pokrewny trochę kebaba, nie? Powiedzenie. Wszystkie baby lubią kebaby, a faceci wpierdalają jak leci. Na zdrowie. Mm. Dobre. Smakuje coraz lepiej. Przypomniał mi się kawał taki. Przychodzi facet do budy z żarciem i patrzy na menu, a tam hamburgery, bla, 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 cheeseburger taki, szmaki, owaki. To jest suchar ten kawał, a może ktoś nie zna. Jest hamburger, który się nazywa Kurwa z gitarą. I ten facet sobie pomyślał, że takiego jeszcze nie zjadł. Nigdy, nie jadł. Więc mówi, poproszę jeden właśnie taki, co się nazywa Kurwa z gitarą. A tam koleś daje mu taką wielką bułę, wpierdziela sosu sześć litrów, ładuje kupę żarcia, pięć kilo cebuli, wielki kawał mięcha i mu podaje. Ten facet mówi, no dobra, dlaczego się nazywa kurwa z gitarą? Spróbował, upieprzył się cały. Mówi, o kurwa, taki suchar. <laughs> Obleśny jest. No. Taki hamburgerek malutki został.
Zjedz mnie proszę do końca. Zjedz mnie proszę. Chciałbym wylądować w twoim brzuchu.
Dobrze, kochaniutki, zaraz cię zjem do końca. Uwaga, robię to.
Och, bardzo dziękuję.
Uwaga, zjem cię i nie wypluję. To na tyle. Idę do toalety i wracam za chwilę.